Rozum, ale nie ściemniasz, naprawdę działa w całym domu?
Czy ja wyglądam na kogoś, kto ściemnia?
Ale jak to możliwe? Bez kabla? Bez kabla?
I tak nie zrozumiesz.
A jednak ściemniałeś, na dnie nie działa.
Co? Utopiłeś netbooka?
No co, przecież kosztował tylko złotówkę, a Wi-Fi nie ruszałem, suchutki jak pieprz.
Tylko teraz Neostrada w całym Twoim domu dzięki modemowi Wi-Fi i netbookowi za symboliczną złotówkę każde.
Telekomunikacja Polska.
Czy ogranicza się ból stawów, mięśni lub pleców? Teraz go pokonasz. Zobacz, czerwony kolor to stan zapalny, czyli ból. Schłodź go zamiast rozgrzewać. Zastosuj Ibum Żel, który działa dwufazowo. Najpierw Ibum Żel schładza skórę, łagodząc ból, następnie wnika głęboko, likwidując stan zapalny, przyczynę bólu. Ibum Żel. I znów możesz działać. Ibum Żel chłodzi i likwiduje ból.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Patrzcie, co odkryłam. Jogurt mojej mamy. Truskawki nie wpadają od razu do kubeczka, tylko do miksera. Są ich miliony. Albo nawet tuziny. Tam zamieniają się w mus, który ląduje na jogurcie. Mama mówi na to frup, ale dla mnie to owocowy alarm.
Kasiu, widziałaś mój frup?
Nie.
Müller Frup, bo kocham ten smak.
I tyle.
Tradycyjnie wyśmienita, polskim smakiem serce chwyta to Zupa Romana. Na letnisku, w blokowisku czy w schronisku, więc poproszę dziś Zupę Romana. My kochamy te kluseczki, pomidorki, gulasz, barszczyk, tradycyjnie palce lizać pyszne polskie.
Amino, tradycyjnie polskie smaki. Z wami od 40 lat.
Zupa Romana.
Big Box, szybko.
Dwa kawałki kurczaka Kentucky, dwa kawałki chicken bites, frytki, sałatka, sos i napój. Big Box jest pysznie w KFC.
Wspaniały Big Mac plus chrupiące frytki plus orzeźwiający napój równa się 11. Zestaw to w Mac Zestaw i zapłać tylko 8,90. Zestaw Big Mac, McRoyal, McChicken, dwa cheeseburgery i kurczak McNuggets. Zestaw swój Mac Zestaw tylko w McDonald's.
Ale było komarów.
Nie no.
Cicho, cicho. Gorąca wiadomość. Żabka wprowadza nową politykę cenową. Wielosztuki. Wielosztuki to sztuka kupowania wielu sztuk za mniej. Te czekolady będą o wiele tańsze, gdy kupisz 3 sztuki. A te soki, gdy weźmiesz 2. Z Żabki dla państwa Piotr Kumak.
Dzieciaka zapomniałem. No tak, takie wielosztuki tylko w Żabce. Piwo Okocim mocne pół litra, 4 sztuki za 10 zł i chipsy Lay's Max 3 sztuki już za 7 zł. Żabka. Blisko, szybko, wygodnie.
Hej, chyba nie zabierasz mojego ostatniego Miller Milch.
Nie, nie.
Smakuje?
Mnóstwo mleka, mnóstwo smaku. To właśnie napój mleczny Miller Milch. Wybierz z wielu wyśmienitych smaków. Aksamitna czekolada, bombastyczny banan, soczysta truskawka lub wyjątkowa pistacja z kokosem. Miller, bo kocham ten smak.
Absolutnie doskonały cynamonowy smak i małe, chrupiące kwadraciki. Tak trudno im się oprzeć. Cini Minis. Obłędnie cynamonowe.
Łaciate. Samo mleko.
Zielono mi, kiedy cię widzę. O, jest słodyczy twoich chcę. Ja też lubię kukurydzę.
Tak. Tylko czy ona lubi mnie?
Nie czekaj, idź.
Nie wszyscy widzą.
Dobrze róże inny miks każdego dnia.